W sumie true. Dobra, ja w końcu wziąłem to zlecenie?
No ja tak, właśnie podejmuję chyba to zlecenie, bo właśnie biorę ciężarówkę.
A! Hehe. Wczytałem. Bo zapieprzyłem w barierki.
A, okej, dobra.
Dobra, jeszcze raz podejmę zaraz to ćwiczenie. Znaczy ćwiczenie, zadanie. Quest. To wol.
Generatory wysokoprężne. Nagrywka leci już, nie?
Ta, leci. Pozdrawiam wszystkich fanów, których nie ma.
Pozdrawiamy samych siebie i nasze mamy.
Bo będziemy oglądać w przyszłości. Tak jest.
A raczej nasze mamy. O, nie wydało się.
No. <laughs> Kto ci powiedział? <laughs>
Nikt. Dobra.
Zajeżdżam na punkt. Nie. Prawie zapieprzyłem w barierkę znowu.
A wiesz co, chyba to y, tutaj w tym przypadku jest drugie obok ciebie. W sensie ja odbiorę
Które? E, Wa Vandelos?
y, no w sensie te The Train Foundry, nie?
Sar... Aha.
To jest e, są dwa obok siebie ładunki. Nie jest tak, że my bierzemy ten sam ładunek z tego samego miejsca.
Ale co? A właśnie, jaki wziąłeś ładunek? Skąd dokąd?
Nie wiem, jak taki, jaki mi dawali. Generatory wysokoprężne dwadzieścia jeden ton, Madryt Tertelok. E, pozostało pięć godzin trzydzieści siedem minut.
Do Madrytu?
A mamy... Tak, a jest przewidywane cztery godziny.
No ja już, ja już nie mam do Madrytu. Zniknął mi. Mam do Vandelos.
Nie no jak, stoi ciężarówka obok.
Tak? To czekaj. Może ja jestem...
Weź to samo zlecenie, weź kliknij to samo zlecenie co ja.
Jak to się robi?
Na tym. E, klikasz Control i jak wchodzisz w tę sesję, to masz mm, mnie.
Zobacz i rozpocznij to samo zlecenie. Przyjmij zlecenie. No, gitara.
Zapraszam, dobra, to ja już wjeżdżam, żeby potem nie zatykać, nie korkować. Tędy, nie? Też się wjeżdża, tak.
Oh shit, oh shit, oh shit, źle pojechałem.
Dobra, na zakręcie poczekam.
Powinno być no copyright radio w każdej grze. Ze względu na to, że jest no copyright. Nie powinno być problemu z umieszczeniem tego w każdej grze.
To prawda. <laughs> I by napierdalało N C S, sorry, by, by napieprzało N C S Sound cały czas.
Tam. Proszę się nie sorować, bo to będzie dowód w sprawie w sądzie.
Spoko, to jest na żywo, to się wy-, wypikuje.
Nie, ten na żywo nie leci jeszcze chyba. Ten wziąłem jeszcze próbnie nagrywkę zwykłą, żeby zobaczyć, czy bardzo to obciąża dysk twardy ee, tego.
A, to, to dobrze. Mhm.
Ee, na D.
Dobrze. Dobra, to ja blokuję rondo i będę czekał.
Streama to wiesz, jak zamierzamy tak z dziesięć godzin grać.
Mhm.
Bo wtedy to nie ma szans, żeby...
Nie, właśnie o to mi chodzi. Wiesz, że można zrobić tak, że możesz sobie live'a, a potem to zapisujesz jako film na kanale.
No i w przy długim tak to by, myślę ten... Chociaż w sumie z drugiej strony nie będę obrabiał tego.
Albo ty chcesz to obciąć jakoś.
Właśnie nie wiem. Nie chce mi się.
Jest coś takiego, pamiętam, ja kiedyś nie doceniałem tego, bo używałem zawsze Vegasa od samego początku, ale Rafał używał e, do, sw- e, do Ringo e, Camtasia.
Łatwiejszych programów.
I ci powiem, jak tak sobie patrzę na...
No.
Jak wtedy miałem te paręnaście lat i patrzyłem na to, to sobie pomyślałem, kurde, w sumie to ma wszystko, co potrzebuję mieć w interfejsie i ten interfejs, tak, i interfejs jest bardzo taki, wiesz, do YouTube'a jest prosty i, i wiesz, intuicyjny.
Tak. Vegas jest do montowania filmów Marvela. Prosty.
Kurde, no w sumie dobry e, e, program. Ale mówię, nie, no co ty, używaj Vegasa, używaj Vegasa. E, a potem e, jakiś stary film e, Marcus, e, od tego Marques Brownlee, tego M K B H D od technologii, i poleciło z jakieś dziesięć lat temu, jak on jeszcze dzieciakiem był przed mutacją. E, I, i właśnie mówił o swoim nowym setupie i nagrywkach, jakie robi, i też mówił, że poleca Camtasia Studio.
Tak.
Nie.
Tak, bo, bo chodzi o to, że jak robisz, żeby osiągnąć efekt, to tyle, nie?
Było popularne.
A to, żeby, a, żeby dobrze umieć.
Tak.
Co to kogo to obchodzi?
Mhm.
Jakby kogo to obchodzi?
Mhm.
Panie. Panie.
Bo ja co, też wrzuca jak leci. <laughs> Jedyne co on robi, to ja go nauczyłem, jak się, że można pauzować film, nie? I że po prostu dzięki temu e- efektywnie to wygląda jak cięcie po prostu. No, na telefonie, nie? Jak nagrywasz.
Mhm.
Aparatem.
Tak to tak robi?
No mówię wuja.
A, wuja, no.
Dobra, wjechałem na autostradkę.
No ja właśnie będę teraz zjeżdżał tym rondem.
Gdzie tu jest jakiś...
sześćdziesiąt pięć na godzinę, na rondzie, gdzie jest czterdzieści, a nie, pięćdziesiąt to jest, sorry.
Mm.
Nie, osiemdziesiąt, dobra, nie ma problemu, to jest wyzwanie.
O, jedziemy obok opłat. Nie jedziemy przez opłaty, nice.
Najsik.
A ci powiem, że na multi ta mapka e, jest bardzo fajna, ta przezroczysta.
No, ono jest całkiem, całkiem.
Jest wygodna i możesz sobie ją też fajnie oddalać. Dobra, już sobie przełączyłem na...
Cykada, cyklada. Wziął mnie ostatnio na stare polskie piosenki w ogóle.
Tak nie wiem czemu.
Jakie?
Nigdy ich nie słuchałem. Nawet nie mówiłem, że je lubię. A teraz jakoś tak.
No to słuchaj, Marek Grechuta, jakie tam jeszcze inne były?
No właśnie, właśnie byś myślał, że Grechuta, nie?
O, wstawaj szkoda dnia.
Ale wiesz, nagle mi tak w głowie Skaldowie, Czerwone Gitary.
Mm.
Nie właśnie Grechuta i Wodecki, tylko
Grechuta to było oklepany u nas.
Grechuta to na pamięć można.
No.
Tak hymn. <laughs>
<laughs> Jak ona miała jeszcze, mama, mama mi puszczała, jak byłem mały, mnie yy, bardzo nie lubię.
e, ta, Jeżowska.
Nie, nie Jeżowska właśnie. Anna Maria Jopek chyba się nazywała.
A Jopek!
Ona tak jęczała do tego mikrofonu. <laughs> Mi się to nie podobało, jak byłem mały.
<laughs>
Wiesz, nie, w sumie jak tak sobie słucham tej płyty teraz, to, to spoko, nie? Ale w sensie taka w, w, mm, oryginalna nawet, ale jak byłem mały, to ile można, nie?
Ale ile można, nie?
Tak.
Ale okupuję lewy pas.
O ja pierdzielę.
Powiesiliby mnie normalnie, jakby tak robił.
sto czterdzieści pięć na autostradce.
Ty... Ile?
No bo tam był zjazd, wiesz? Taki w dół.
Aha, ja sto dziesięć mam i pod górkę lekko.
Tam będziesz miał taki fajny zjazd. Nie wiem, gdzie ty jesteś. A, no to właśnie tam wjeżdżasz teraz.
Oj, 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 muszę przestać okupować pas. No nie!
Piękna sprawa, jak to przed czasem.
No nie! Tiruch! Tiruch mi drogę zawalił.
Cha-, cha-, challenge. Challenge się nie wyjebać.
Ty, dobrze, nie zjeżdża na mój pas. Dobra, on tylko okupował pas sąsiedni. A, bo oba skręcają w prawo, a tu gitara. To jest ten de- demon prawego pasa.
Ja robię tą... Ja robię tą teorię minimalizowania e, kątów.
Szkód.
Że wiesz, że podjeżdżasz pod zakręt z przeciwnej i, i sobie...
Hmm, najeżdżasz tak.
O nie, korek, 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 shit.
Gdzie jest korek?
Tak. E, na, na tej, na drodze krajowej S jedenaście na odcinku od Piły do Poznania.
O, w dupę, ja totalnie o tym zapomniałem. Kończy mi się paliwo, wyskoczył mi alert.
Mm, tam miałeś jakąś stację benzynową, a tutaj, a tutaj też będzie, zaraz, także spoko, zajedziemy.
O, to czekaj, to daj znać jak tam.
No. Mhm.
O ja pieprzę, czekaj.
A weź sobie, weź sobie po prostu włącz mapę tam, czy Shifta, czy tam M, pod czym ty tam masz i zobaczysz.
My jak mapa, shift jak szma, szmapa.
No jak mapa oczywiście. No to ja też poczekam, a sobie dopompuję.
Super ke...
Przetestuję, przetestuję ten mod na te dźwięki, co mówiłeś, tak.
Dźwięki?
Nie, sto dwadzieścia, tyle co Pan Bóg przykazał.
U mnie sto osiem, to nie, to ty masz jedną szybszą bykę. No ja mam nadzieję, że mi paliwo starczy, bo inaczej będę musiał na serwis dzwonić.
Doholujesz.
No to gdzie jesteś? Wracaj. Masz hak?
Doholujesz na oparach.
Nie, będziesz mnie holował.
Dobra, ja już nie gazuję, tylko nikiem sobie hamuję. No i zjazd, ja już zjeżdżam jakby co.
Wiesz, że Twitch traci rekordowe ilości pieniędzy na każdym streamie? Tam jeżeli streamujesz w Full H D do tam dziesięć tysięcy osób, to to ich chyba kosztuje trzydzieści tysięcy dolarów taki stream.
Y
Przez dwie godziny.
O.
No. I dlatego Twitch ma regularne straty jako firma.
To jest działalność charytatywna w takim razie. Nice.
Jakby masakrycznie na tym tracą siano. Jest, taki, jest kalkulator ceny yy, streama na Twitchu.
No to tylko się cieszyć.
Można sobie policzyć, ile to kosztuje Twitcha.
To potem weź mi podeślij, nie?
No, podeślę ci.
Dobra, zjeżdżaj na tego.
Teraz takie manewry robię. Oh yeah, baby.
C P N, abyśmy ten, ja bym przespał się, ale... E, ale mamy trzy godziny do końca tego.
Wyłączyliśmy.
Nie, bardziej chodzi mi o światło. Ja sobie lubię w dzień, ja ogólnie lubię dzień.
Ja jeszcze z długimi cały czas.
<laughs> Dobra.
Dobra, wyłączam długie.
Dobra, ja sobie poczekam tutaj na poboczu.
Ja właśnie zjeżdżam. osiemdziesiąt na godzinę. Uuu, wolniej. Oj, tysiąc litrów to długo będzie zalewać.
No właśnie, ty masz tysiąc litrów, to wcale nie masz tak mało.
No, ja to pierwszy raz tankuję teraz na tym save'ie.
A kiedy ty kupiłeś tą ciężarówkę? No.
Nie wiem, bardzo szybko. Zrobiłem z pięć tras dla typa. Dobra. Jest full, możemy jechać.
Dobra.
O, achievement! Olej, nie benzyna. Skorzystaj ze stacji benzynowej.
Ja szczerze zapomniałem, że Hans Zimmer do Duna komponował.
Nawet nie skojarzyłem, że to on. W sensie brzmi jak on, bo dobra muza.
Ja też nie. W ogóle. Dopiero Ada mi na tym, na napisach pokazała.
Ha, ciekawe.
Ale teraz sobie puszczam na przykład. Jak Hiszpania. Fajna sprawa.
Jakiegoś tira przyblokowałeś, aż cię wyprzedza z lewej.
No bo ja specjalnie tak wolno jadę trzydzieści na godzinę.
Nie, wiem, wiem, wiem. Dobra, ja jadę już sześćdziesiąt, nie?
Dobra, no to ja coś gazuję już.
Tyle, że bardziej nie przyspiesza niż sześćdziesiąt cztery. To jest pod górkę.
I myk środkowym pasem.
<laughs> Ale tu nie ma środkowego.
Rzuciłem kierunkowskaz i typ się zatrzymał. Essa.
Ale tu nie ma środkowego.
<laughs> Linia ciągła oddziela od buspasa oczywiście.
Jest pra...
To buspas tam jest.
No ja jestem bus.
Ja jestem pas. Fajnie to wygląda, jak jedziemy dla tej samej firmy.
Tak zwany konwój. Ja nie jadę dla tej firmy, ja jadę dla siebie. Firmę mam na moje nazwisko.
Tu jest akurat łatwa trasa, to można sobie jechać na dwójce.
To prawda. Też chyba im poświecę trochę. Nie, no nie będę.
Widziałeś to?
Przyzwyczajeń YouTube'owo. Nie? Co?
A, długimi ci tam świeciłem.
Nie, za daleko jesteś, żeby to było wkurzające. No też masz ten fajny zachód słońca, nie? Tutaj te gwiazdy.
No. Wygląda kozak.
No, Hiszpania ma coś w sobie, czego Włochy nie mają. Nie wiem, co to jest. Ale
Yy, udar.
udar słoneczny.
Więcej pustynnego terenu takiego, bliżej sawanny takiej praktycznie.
Mm.
Nie no, przesadzam, ale w tę stronę mniej więcej myślę.
No, większość miast w Hiszpanii jest bardziej um, przesunięta do morza. Poza Madrytem.
Nie dziwię się, ponoć osiemdziesiąt procent na przykład Portugalii jest niezamieszkała.
No widzisz. Nie wiedziałem.
Jak prawie jak nordyckie państwa, tylko że w drugą stronę, bo jest za gorąco, za sucho i za wszystko.
No i jednak trochę więcej ludzi mają, bo Portugalia ma z dziesięć milionów, czyli tyle co Szwecja. Norwegia, Dania, Finlandia mają tak po pięć. Hiszpania ma z czterdzieści pięć, Polska ma trzydzieści osiem. Tylko że Hiszpania to jest dwa razy większa niż Polska. Nie, nie wiem, czy dwa razy większa, ale wiem, że na przykład Anglię, jakbyś sam, nie Wielką Brytanię, tylko samą Anglię byś wziął, to byś cztery razy zmieścił w Hiszpanii chyba.
Nice. To w Polsce ile razy?
Anglia jest ciut mniejsza niż Polska. No, czyli, aha, no to by wychodziło, że, że tak, że jest przynajmniej większa niż...
No jak Anglia? Że sama wyspa główna?
A, nie, niż cała Wielka Brytania jest Polska trochę większa.
No właśnie, to są te kalkulacje, to są te detale.
A, no, no, racja, racja, racja.
Że tam jest do Anglii, a tu do Wielkiej Brytanii, to nie można mieszać.
True.
Wielka Brytania wydaje się znacznie mniejsza od Polski.
Na mapie.
No ma, nie wiem, tam ma chyba około tam trzysta tysięcy, a Polska ma trzysta dwanaście chyba, tak? Miała tysięcy kilometrów kwadratowych.
Na mapie to wygląda zupełnie inaczej. Tak się czuję, jakby ta Anglia była znacznie mniejsza.
Sama Anglia na pewno jest znacznie mniejsza, ale cała Wielka Brytania trochę.
No, chodziło mi o Wielką Brytanię, w sensie tam Szkocja, Walia, wszystkie te główną wyspę.
Ja widzę kontynentale.
Ale dziabnąłeś coś?
Co, ja? Mm. Me?
To czemu cię wyprzedziłem?
<laughs> Nothing. Hanging around.
<laughs> Tak. Essa sto dziesięć. No, teraz możemy wjeżdżać.
Gdzie wjeżdżamy do Madrytu teraz, tak?
Nie, jeszcze sześćdziesiąt osiem kilometrów, chociaż z drugiej strony Madryt jest duży.
No. No, bo widzę bloki, nie?
Tak, wjeżdżamy do Madrytu. W ogóle śmieszne, że całe centrum Madrytu jest niezmapowane. Tylko tak obwodnica dookoła Madrytu.
Tak, no. No, to, to o tym mówiłem w sumie.
To jest tak bardzo low effort, jak się dało tego.
<laughs> To jest, to jest tak bardzo typowe dla S C S Software. Low effort, czyli to, czego się spodziewaliśmy.
Czesi robią złą famę. Ale naprawdę, ja się nie spodziewałem, że E T S można nazwać słowiańską grą.
Hmm. Bardziej taka niemiecka się wydaje, nie? Jakaś.
Nie, myślałem, że to amerykańskie studio.
Hmm, nie, chyba.
Wiesz, takie, wiesz, indie gierki z drugiej strony nie ma co tak do narodowości aż tak.
To...
Chociaż kraje, które nie mają dużych jakby tych zespołów growych, to wiesz, to mają inne takie wrażenie. Bo na przykład Techland w porównaniu do Ubisoftu to taki pryszcz, taka pierdoła, nie? Ale u nas to jest drugie największe studio. No chyba trzecie, nie wiem. Jest jeszcze eleven bit Studios poza C D P-em, ale i, i dla nas to jest bardzo duże, to jest, no wiesz, jakie firmy produkują w Polsce grę?
Mhm.
eleven bit Studios, e, Techland i C D Projekt Red. No i tego. No i dla nas to jest takie, da, to jest duża firma, a dla innych to jest indie gierka, to jest praktycznie, to jest double A, nie triple A. Chociaż Dying Light dwa,
No wiesz, już Dying Light dwa, czy Wiedźmin trzy, czy Cyberpunk to zdecydowanie triple A. Triple A.
no właśnie Dying Light dwa się zastanawiam. Chyba tak, triple A. Patrząc, jakie teraz gówno wychodzi, jakie triple A. Oglądałeś materiały o Sea of Thieves?
Nie.
Nie, czy tam...
A się zastanawiam, jak charakter-, jak...
Nie, nie Sea of Thieves, to jakieś ich to najnowsze, nie, jakieś... Nie, czekaj, Sea of Thieves to jest chyba to na konsolę, to takie śmieszne takie, co się abordaże robi.
Zastanawiam się, jakby scharakteryzować Frostpunka. Chyba takie double A. Nie wiem, jak teraz dwójką.
Na, na spokojnie, Frostpunk jest malutki, on jest liniowy, mały i wiesz, nie ma, nie ma jakby swojej jakby, nie możesz pójść swoją drogą, bo tam są maks dwie drogi i tyle.
Mm. Ale fajne.
Ale jest zarąbisty.
No tak. Jest bardzo fajne.
Mam kupione i dwójkę też będę kupował. Tylko dwójka będzie trochę inna. Dwójka ma być już nie koniecznie o przetrwaniu, tylko o zarządzaniu większym społeczeństwem w takich trudnych warunkach po prostu.
No i dobrze, niech się rozwija. Tylko żeby to nie poszło, kurde, tak jak poszło im... Bo to właśnie Eleven robi Frostpunka, czy Techland?
Tak, tak, Eleven.
No to może im pójdzie lepiej niż Techlandowi. Ja uważam, że dwójka wyszła słabiej na tym. Jedynka miała naprawdę bardzo dobrą podstawę gier zombie. Naprawdę tak mechanika była dobra. To jest, ta gra czuła się taka grywalna, mi się to dobrze grało.
Ja pamiętam to jakiś Z Island Dead, coś tam, nie pamiętam.
Dead Island, no.
Dead Island chyba takie czerwone, y,
Tak, to też jest ich, to było poprzedzające.
czerwone z palmą, coś takiego.
Mhm, tak, to jest Dead Island. To jest to.
No, to ja w to grałem z Rafałem.
No, no to to jest też od Techlandu, to poprzedzało Dying Lighta yy, jedynkę. Ale kurde, Dying Light jedynka miał świetnie zrobionego koopa.
O, tak? Gdzie?
Ta gra wydawała się taka, no, że robisz coś i świat ci odpowiada. No w sensie, no przede wszystkim dwójka usunęła ragdole u zombiaków. No, nigga please. Wiesz, wiesz, bo w jedynce zombiak na przykład sobie szedł i na, na głupi ryj się rozwalił na przykład, nie?
No, wypikane.
I to było śmieszne i że nawet go nie musiałeś ruszać.
No już ban, już ban.
Albo na przykład, że skopałeś go z dachu. W dwójce, mimo tego, że to jest tam połączone trochę z parkurem, ale te kombosy to są tak bardziej jakby takie związane? Nie wiem, czy, czy wiesz, o co mi chodzi. Że ta walka jest taka bardziej związana.
Ciężko mi powiedzieć, bo nie grałem ani w jedną, ani w drugą niestety.
To jest coś w stylu jakbyś... Czy kiedyś używałeś w Wiedźminie fokusu na przeciwniku? Żeby on ci zrobił loka na nim?
Mm,
Żebyś go uderzył?
ale chodzi ci o zmysły, czy...
Nie, że możesz dosłownie w czasie walki wybrać loka, żeby...
A, nie, ten, ten, nie, ja w ogóle...
No, no nikt tego nie robił.
Tak, ale ja tego nigdy nie użyłem.
Dokładnie. No to wyobraź sobie, że jedynka to jest właśnie taki luźny, gdzie nie ma lokowania, a dwójka to gdzie jest tylko lokowanie. Coś w tym stylu. W sensie, że no technicznie możesz przełączać się między jednym przeciwnikiem a drugim, ale to się wydaje takie odizolowane przez to, że nie ma tych ragdoli i w ogóle. A tak to w jedynce, to wiesz, z kopa z wyskoku zasadziłeś w jednego zombiaka i on poleciał w drugiego, który poleciał w beczkę i wybuchło wszystko i było śmiesznie. Noce były, no myślę, że straszniejsze w jedynce, co było niezłe. Czekaj, bo tu brama była dodatkowa. Tu była brama dodatkowa. Kurde, ostrożnie. Dobrze, że ci to otworzyłem, byś zapieprzył. Tam jest druga brama chyba.
Tak, za pierwszy, jak za pierwszy i pierwszy, tak jest.
Bez sensu.
Gdzie zaparkować? Proszę bardzo. No, mi Maciek tak um, ściął zakręt dosłownie na jakieś pięć kilometrów przed Krakowem i po tysiąckilometrowej podróży wyszedł na czele. Ile expa? Nice.
No nie wiem, czy brać ten... No dobra, spróbuję parkować się. Debil, będę parkował sto lat.
Dla tych dwudziestu pięciu expa? Nie wiem w sumie, czy się opłaca.
Nie, czterdzieści expa.
No versus piętnaście, więc dla tych dwudziestu pięciu.
No to darmowe dwadzieścia pięć expa.
Hmm, właśnie nie do końca darmowe. <laughs>
<laughs> Bordeaux. Piszę darmowe, to darmowe.
Darmowy, tylko musisz pójść na drugi koniec miasta. I zrobić ankietę.
I uszkodziłem produkt. Nie. Oddałem automatycznie. Walić tego expa.
Ja, yeah, widzisz, nawet piętnastu nie masz.
E, ta. Ale dostałem pięćset dziewięćdziesiąt expa, wbiłem level.
I co, ile masz? Nice, nice. To weź sobie wyexp to i zaraz zobaczymy, jakie będziesz miał. Nie, teraz masz pięćset pięćdziesiąt, no to super. To ja się odholuję do warsztatu, bo jestem bogaty i mogę. Yy.
Na pewno tak chcesz, a nie chcesz brać tej firmy? W ładunku? Zobaczmy, jakie mają.
Nie chcę brać tej firmy, chcę... No dobra, ty możesz zobaczyć, jakie mają, ale ja zobaczę po prostu, jakie są najfajniejsze, które możemy wziąć. Do pięciuset pięćdziesięciu teraz, więc...
Nie, to ma tylko do Burgos, ale z drugiej strony chyba nigdy nie byłem w Burgos. Sprawdzę na mapie. Jak nie byłem nigdy w Burgos, to można spróbować.
A, ale ja bym poszedł jednak się przespać, bo jest ciemno jak w dupie.
Nie, byłem w Burgos. Dobra, to kończ tę nagrywkę, żeby zobaczyć, jak wyszło.
Dobra.